Witamy w podcaście Chrześcijańskie Q&A. Rozmawiamy tutaj na tematy wiary, zbawienia, Kościoła i chrześcijaństwa. Z tej strony Damian.
Kamil?
Dzisiaj odpowiemy na takie pytanie. Wracamy do tematu z kanału Protestantyzm to ignorancja i do tego filmu, o którym już kiedyś mówiliśmy, słowa Jezusa, które bolą protestantów, czego nie umieją uzasadnić. Tutaj jest kilka wątków, kilka tematów, więc nie odpowiadamy na wszystko naraz, ale teraz poruszymy drugi taki fragment, który też, no sami zobaczycie. Więc teraz puszczę ten fragmencik, o którym to jest mowa.
Tak samo bolą protestantów słowa, kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony, prawda, no i prawda, no bo jak, no bo trzeba wytrwać w wierze, no to nie, no to jest za darmo. Woleliby, żeby tych słów nie było.
Dobrze, tutaj autor kanału odwołuje się do fragmentu, który Jezus wypowiedział w Ewangelii Marka. To jest dosyć długi fragment, ale musimy go przeczytać w całości, żeby pokazać tutaj kontekst, w jakim to było powiedziane i wtedy będziemy mogli tam rozmawiać. Więc teraz przeczytam, możecie wziąć sobie swoje Biblię i to śledzić. Ewangelia Marka, rozdział 13 od wersetu 7. I tutaj mówi, są słowa Jezusa. Gdy więc usłyszycie o wojnach i wieści o wojnach, nie dajcie się zastraszyć, albowiem to musi się stać. Ale to nie jest jeszcze koniec. Powstanie bowiem naród przeciwko narodowi i królestwo przeciwko królestwu i będą miejscami trzęsienia ziemi, głód i zamieszki. Te wydarzenia to początki bólów porodowych. A wy uważajcie na samych siebie, albowiem wydawać was będą lokalnym Sanhedrynom i będą was bić w synagogach i zostaniecie poprowadzeni przez namiestników i królów ze względu na mnie, na świadectwo dla nich. Trzeba, aby najpierw wszystkim narodom została ogłoszona Ewangelia. A gdy was będą prowadzić ci, którzy was wydadzą, zawczasu nie troszczcie się, co macie mówić, ani o tym nie rozmyślajcie, ale mówcie to, co wam zostanie dane w tej godzinie. Albowiem nie wy jesteście tymi, którzy mówią, ale Duch Święty. A wyda brat brata na śmierć i ojciec syna, i powstaną dzieci przeciwko rodzicom i doprowadzą do śmierci, do ich śmierci. I będziecie znienawidzeni przez wszystkich z powodu mojego imienia. Ale kto wytrwa do końca, ten zostanie zbawiony. A kiedy zobaczycie obrzydliwość spustoszenia, o której było powiedziane przez proroka Daniela stojącą tam, gdzie nie powinna, kto czyta niech rozumie, wtedy ci, którzy będą w Judei, niech uciekają w góry, a kto jest na dachu, niech nie schodzi do domu i nie wchodzi, aby coś wziąć ze swojego domu. A kto będzie na polu, niech nie zawraca, aby wziąć swój płaszcz. A biada kobietom w ciąży i karmiącym piersią w te dni. A módlcie się, aby wasza ucieczka nie była w zimie.
Bowiem te dni będą takim uciskiem, jakiego nie było od początku stworzenia, którego dokonał Bóg, aż do teraz i już nie będzie. A jeśli by Pan nie skrócił tych dni, nie byłoby zbawione żadne ciało, lecz z powodu wybranych, których wybrał dla siebie, skróci te dni. I wtedy, jeśli by ktoś wam powiedział, oto tu jest Mesjasz, albo oto tam, nie wierzcie, albowiem powstaną fałszywi Mesjasze i fałszywi prorocy i czynić będą znaki i cuda, aby zwieść, jeśli to możliwe, i wybranych. Wy natomiast uważajcie, oto zapowiedziałem wam to wszystko. Więc mamy tutaj fragment dosyć długi, z którego autor kanału Protestantyzm to ignorancja wyciągnął fragment, że kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. I ten fragment jest tutaj pokazany w konkretnym kontekście, czyli
Czyli w kontekście proroctwa, które wypowiedział Jezus na temat Jerozolimy, tego, że zostanie zburzona i wszyscy, którzy to będą widzieć, czyli to oblężenie Jerozolimy, mają wyjść z niej w tym momencie, tak? I to się będzie działo. I tak faktycznie historycznie jest, że chrześcijanie wyszli z Jerozolimy i dzięki temu przetrwali, przeżyli to oblężenie i później przez Żydów byli znienawidzeni przez to. Natomiast tu nikt nie neguje tego, że mamy wytrwać w wierze do końca, nie? To nie jest tak, że my negujemy to, tylko natomiast znowuż tu jest właśnie to, co mówiłem wcześniej, że to jest jakby ten Pan myśli, że mamy Chrystusa przez czyny, że wytrwamy w wierze my, natomiast jest ignorantem doktryn, oczywiście niektórych protestanckich, ja nie mówię, że wszyscy protestanci tak wierzą, w ogóle jest tyle odłamów protestantyzmu, że
doktryn biblijnych.
dużo, tak. Tylko chodzi nam o doktryny biblijne. I to, co Słowo Boże mówi, że to, że Bóg nas zachowa, że Bóg w nas dokończy dzieła zbawienia, że Bóg, Duch Święty nas uświęca, a nie my sami. My?
O czym mówi nawet ten fragment tutaj, co czytaliśmy. Jeśli by Pan nie skrócił tych dni, nie byłoby zbawione żadne ciało, lecz z powodu wybranych, których wybrał dla siebie, skrócił te dni. Więc gdyby nie Boża łaska, to nikt by nie wytrwał.
Dokładnie. Gdyby nie Boża łaska, to nikt by nie wytrwał, więc wszystko jest z łaski. To, co Panu się wydaje, bo gdzieś coś tam usłyszał, że protestanci myślą, że można sobie grzeszyć i w ogóle wszystko robić, bo już jesteśmy zbawieni, to jest bzdura, nikt tak nie myśli.
To jest takie uproszczenie, że właśnie zakrawa na taką ignorancję wielką, ponieważ to protestanci stworzyli doktrynę sola scriptura, która mówi tylko pismo i nie można, i żaden protestant nie powie, że można grzeszyć, bo list do Rzymian mówi, że kto grzeszy po tym, tak, to jest kłamcą, tak, jak trwa w grzechu, jest kłamcą i nie może prawdziwie zbawiony człowiek trwać w grzechu i mówić, że jest wszystko okej, bo to nie jest okej, że to nie ma takiej opcji, po prostu Słowo Boże naucza, że umarliśmy z Chrystusem, umarliśmy dla grzechu. Jak możemy trwać dalej w grzechu, jeżeli tak, umarliśmy w Chrystusie? No to jest niemożliwe do po prostu wytłumaczenia, że jesteśmy zbawieni, to możemy grzeszyć. Nie ma czegoś takiego w ogóle. To jest bzdura, kompletna bzdura, nawet nie ma co tutaj komentować tego. A tak, mamy wytrwać do końca, ale wytrwamy nie dzięki temu, jacy my jesteśmy wspaniali, że przestrzegamy tego wszystkiego, bo nie ma, bo właśnie o to chodzi, że zbawienie teraz nie jest z przestrzegania prawa. Przestrzeganie prawa nie daje nam zbawienia, bo jakby tak było, to byśmy byli dalej w przekleństwie prawa. Czyli jednej rzeczy nie będziemy przestrzegać i całego jesteśmy winni wszystkiego. Czyli nic tak naprawdę to, że Chrystus umarł, to nie mamy żadnej łaski z tego płynących. Oczywiście, że mamy i oczywiście, że będziemy czasami upadać jeszcze, ale chwała Panu, że za nas umarł. Chwała Panu, że to nie zależy od tego, co właśnie zrobimy. Bo jakby to zależało od tego, to nikt by nie był zbawiony. Nikt. Tylko ten Pan, który to mówi, sobie z tego nie zdaje sprawy. Tak? No i tyle.
Dziękujemy za dzisiejsze spotkanie. Tego podcastu można słuchać na aplikacjach do podcastów, na przykład na Spotify, też na naszym kanale YouTube Żyjesz Tylko Raz i właśnie na kanale można wpisywać pytania w komentarzach, jeżeli jakieś macie. Będziemy się starać na nie odpowiadać. Następne nagranie w czwartek o 18:00 za tydzień, więc wszystkich zapraszamy serdecznie. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.